Witajcie, moi drodzy. Ja, żeby zaoszczędzić trochę czasu, to sobie potasowałem karty poza <laughs> wizją, żeby tutaj nie tracić czasu, bo niestety, ale z moim gadulstwem 10 minut to nie jest dla mnie <laughs> odpowiedni, wystarczająco czasu. Dlatego już tak Wam tylko wspomnę, że pomału będę się przenosił na takie dłuższe gadania na kanał YouTube. Tam Was zapraszam oczywiście serdecznie. Myślę, że już na grudzień będę się starał zrobić czytania miesięczne. One mogą być z lekkim poślizgiem, dlatego że w międzyczasie Słońce przechodzi do znaku Wężownika, więc zrobię też czytanie na Słońce w Wężowniku. A dodatkowo właśnie nie mam pojęcia, co z tym TikTokiem jest, ponieważ TikTok mi ustawia chyba zasięgi bardzo ograniczone, tylko na gdzieś 200 wyświetleń. Z tego co widzę, to jest taki jakiś automat dziwny na TikToku, więc nie wiem, czy przypadkiem całkowicie z tego TikToka nie odejdę. Ale to szczegóły Wam podam wkrótce. Ten, kto będzie chciał się przełączyć na kanał YouTube, ten to zrobi, a jak nie, to po prostu ja sobie będę robił dłuższe nagrania na innej platformie. To tyle by było z ogłoszeń antyparafialnych. <laughs> A teraz zapraszam Was na czytanie na jutro. Chcę poprosić energię, żeby nam pokazała, co tutaj możemy sobie ciekawego, jak popatrzeć na jutrzejszą energię, co byśmy mogli tutaj odstawić trochę do przeszłości lub siódemka kielichów. Fajna jest ta karta. Ja zapomniałem, że sobie przestawiłem monitor i teraz mam większą wizję. <laughs> I like it. I like it. Siódemka kielichów to jest ogólnie karta, która mówi o wyborze, że mamy dużo do wyboru. Jeśli myślimy, że w życiu nie mamy wyboru, to powinniśmy takie myślenie odstawić do lamusa. W życiu zawsze mamy wybór. Jeżeli ktoś nam mówi, nie masz wyjścia, to powiedz takiej osobie, mam wyjście. Zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji. Może ty nie widzisz tego wyjścia, ale intelekt jest takim świetnym czymś, że jak chcesz, to znajdziesz rozwiązanie, to znajdziesz wyjście i tu nie ma dwóch zdań. <laughs> Co wychodzi naprzeciw? Odstawienie pewnych filozofii, pewnych ograniczeń. To jest dokładnie coś podobnego do tego. Nasze wmówione nam ograniczenia mówią, że my musimy coś robić i nie mamy wyboru, że musimy to robić, bo tak nakazuje system, tak nakazuje Kościół, wiara, religia, moralność, tradycja i tak dalej. I karty mówią, ale mój drogi, zmień to, bo to jest tylko w twojej głowie. Tylko w twojej głowie. A do czego to dąży? No właśnie, do dziesiątki. Jeżeli nie zmienisz tego, to będziesz miał natłok, to cię przytłoczy. Możesz czuć się takim myśleniem, że nie masz wyjścia, że musisz tkwić w czymś, w pewnej stagnacji, nawet takiej emocjonalnej, że musisz tkwić w swoich jakichś nieszczęściach i tak dalej. Ogólnie siódemka kielichów jest fajna, bo ona mówi, że mamy do wyboru różne rzeczy, różne możliwości, że możemy naprawdę wybrać sobie coś, co byśmy bardzo chcieli z tego życia. Jeżeli ktokolwiek nam mówi, że to jest niewłaściwe, to właśnie powinniśmy powiedzieć, to żegnam cię z mojego życia. <laughs> Może o taką decyzję chodzi. Może to ktoś jest, kto nas blokuje i przez to spadają na nas takie różne niefajne. To jest też tak pokazuje, jakbyśmy zbliżali się do jakiegoś końca takich mentalnych rozkmin i jak już by więcej na nas tego spaść nie mogło, ale to jest taki fajny proces też, że to nie jest przeintelektualizowanie, to jest dojście do pewnych wniosków. Właśnie tutaj. Dochodzimy do pewnych wniosków, że tak naprawdę wszystko jest w naszym zasięgu, a daliśmy się, no właśnie, zobacz, daliśmy się, <laughs> ja lubię w ogóle tą moją ekscytację, skuć na własne życzenie, ale my możemy ściągnąć te kajdany. My nie musimy tkwić w tych przyzwyczajeniach, w tych wszelkiego rodzaju i wszelkiego rodzaju zniewoleniach umysłowych, bo tutaj chodzi o zniewolenie umysłu. I tutaj karta radzi mówi o przemyśl, przemyśl, daj sobie czas, przemyśl tę filozofię arcykapłana.
Bo ewidentnie być może uciekasz od przemyśleń, a karty zachęcają cię właśnie: wejdź w tą dziesiątkę mieczy, wejdź w tą dziesiątkę mieczy, bo ona, przerobienie jej, <laughs> dokładnie zobacz, przerobienie tych myśli do końca pozwoli ci zobaczyć, czym jest ten szatan. A wiesz, czym on jest? Ja ci powiem. On jest arcykapłanem. To jest taki paradoks 5 i 15. 5, 10, 15. <laughs> Dlatego, że widzisz, arcykapłan jako tako nie jest złą kartą. Natomiast jeżeli nałożysz sobie zbyt duże ograniczenia na siebie, to on się przeradza w rezultacie w diabła. To jest takie samo zniewolenie, jak to mówią, nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu. I to, co robi arcykapłan, może doprowadzić do tego, że odbierze ci to twoją witalność w ogóle, odechce ci się wszystkiego. I karty mówią, weź się zastanów, czy w to, co wierzysz teraz, faktycznie jest dobre, bo ewidentnie ktoś nie jest w stanie wybrać swojego kielicha szczęścia. Odebrano mu możliwość, bo już się karta odwróciła. Jeżeli wejdziesz w dziesiątkę mieczy, to zobacz, co cię czeka. To czeka cię znalezienie tego kielicha. Odnalezienie tego kielicha, który jest szczęściem. Być może nawet okaże się, że ten arcykapłan jako strażnik religii, wiary, nadziei i tak dalej, że to on jest winien, że to niepotrzebnie tkwiłeś tak długo w takich niefajnych dogmatach. Dogmat nie jest fajny. Dogmaty nie są fajne, bo one są zrutynizowaniem naszego życia. W dogmatach nie ma logiki. Tam jest wszystko na zasadzie hipnotyzacji. Jak pamiętam, byłem na studiach filologicznych, to omawialiśmy formy perswazji kaznodziejskiej księdza Piotra Skargi i przy okazji nasz profesor mówił, że cała msza była po łacinie, żeby ludzie nie rozumieli tego, co się do nich mówi, ale żeby ton głosu to było takie monotonne i w ogóle te kadzidła, to wszystko miało dać zahipnotyzowanie ludzi i ich umysłów. Przez to ludzie zaczęli wierzyć w coś, co nie jest dla nich dobre. To jest, Kościół to jest, wiesz, co chcę powiedzieć, nie?
No, także wejdź w to, w tą rozkminę do końca, dokończ to. Pamiętaj, że słońce już wychodzi pomału ze Skorpiona, a to jest bardzo trudna energia, naprawdę. Ale to przyniesie coś bardzo, bardzo pięknego. I karty to tutaj super pokazują. Zresztą jak popatrzysz na te moje rozkłady, które ja robię od 2 tygodni, one są dla mnie bardzo fajne, takie komplementarne, uzupełniające się nawzajem. Ale tautologizm, uzupełniające się nawzajem. <laughs> Uzupełniające się po prostu. I to pokazuje, że to jest dokończenie pewnej drogi. Już jesteśmy prawie na finiszu. Także, moi kochani, dziękuję Wam za wysłuchanie. Mam nadzieję, dajcie znać w komentarzu, czy dotarła ta informacja do Was. I my się widzimy w kolejnych czytaniach. Jak nie tu, to na kanale YouTube. Dziękuję i pozdrawiam. Buziaki.